Ja jestem Michu Gaming i to jest kolejny odcineczek z Robloxa. I dzisiaj będziemy sobie zjeżdżać tymi oto skrzyneczkami. Jakby okej, rozumiem, że ta gra może już nie jest taka popularna jak kiedyś. I czemu jestem taki mały w tej grze? Ale dzisiaj sobie zjeżdżamy. W dodatku, czekaj. O. <gasps> Tak, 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 dawaj to. Dobra, już zjeżdżamy. Wow, wow, o Jezus! A, a, ja cię kręcę! Wow. Opuszczasz swoją postać! Jezu, ja lecę jeszcze! Ja! Ta gra jest serio. Chwila, diamentową. Hu. No czemu to i dwie się respią? Yo! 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 Ile kilometrów na godzinę? 300! 400! Uuu! Uuu! Ja! Na boku lecimy! Yeah! Incoming waterfall. 500 kilometrów przed chwilą było! O, o. Uuu, tylko nie po lawie. Ła! A gdzie jest ten drugi diamentowy? A! Teraz jadę na głowie. Ała, mi się głowa pali. Ło! Nie, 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 dobra. Wylądowałem. Ui! Fu. Ale poleciałem. Nie. No kurczę. Musimy jeszcze raz. LOL. Dobra. Niestety musimy jeszcze raz, bo nie, nie, no nie wytrzymam. Dobra. Niby myślałem, że zagra mi się... Oj, nie chciałem tego, przepraszam. Pudełko Patryka? Śruby... Nie chcę tego. A co to jest? <gasps> Iluminati! Tak, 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 tak. Nie, nie wielbłąd! Nie, to kapibara, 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 kapibara. Jezu, znów lecimy. Uuu, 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 puu. I widzowie w ogóle... No tak, jest włączony dźwięk, ale ta gra nie ma dźwięku. I widzowie, planuję zrobić powrót Obby Your Own Bike, bo wiecie, przestałem nagrywać z powodu tego, co mogliście zobaczyć na 10. odcinku, czyli no wiecie, ten całe, że przez copyrighta musiałem cały odcinek wyciszyć.
I w dodatku nie umiałem wtedy wyciszyć tylko z dźwięku odcinka. Więc ja po prostu już mam rozwiązanie na to, że po prostu muszę wyłączyć dźwięk w tej grze. I będę mógł znów nagrywać. A nie z tym dźwiękiem, że mi od razu już YouTube pisze, że copyright. Bo na 11 odcinku mi się tego nie chciało robić, bo znów pisze copyright. No po prostu jest taki też nie fair nawet dla mnie. O, dobra, o kurczę, o kurczę. Tęcza, nie. Ale tęcza to kiedyś była, nie była już kiedyś taka, bo kiedyś tęcza była ładna i wszystkim się kojarzyła fajnie, a teraz nie mam pytań dokładnie. Co, o kurczę, nie! Ła! Siup! Ale poleciałem, Jezu! Dobra. To może też być najkrótszy odcinek z Robloxa, bo... Ale raczej to ten pierwszy odcinek z Robloxa by był najkrótszy! Jezu! 500, 600, 700, 800, 900. Ła! Piu! Ja. Dobra, wyskoczyłem na dobrym momencie. Wygrałem. O, a tu jest ten karton, co zjechał. Mogę go wziąć? Ale nic się nie stanie. Ale tamten karton gdzieś wyleciał. Wygraliśmy, widzowie. Ale dobra, to jeszcze nie będzie koniec odcinka, bo chcę coś jeszcze przetestować. Bo tego nigdy u mnie jeszcze nie robiłem. Na żadnym odcinku. Zielona ścieżka, jak to kocham. Ja to kocham! To mi za... Ej, dawajcie do tego psa, zobaczymy, czy on jest unikalny, czy nie. No tak, jest unikalny, dobra. Uuu, a to co? Prędzelek też jest unikalny. A to co tutaj? Co tutaj kapibara wylądowała? Kapibara, kapibara, kapibara. Ja może tam coś jest na górze? Może tam coś jest, ale sprawdzimy sobie jeszcze. Na pewno, czy tam coś jest. Pyk, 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 pyk. Nie, nic nie ma. Pyk, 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 pyk. Ośmiornica! Puh. No dobra, widzowie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jak zwykle zostawcie lajka i suba. I ja się z wami żegnam i do następnego odcinka. Elo.